no, ustalić jednak, nie?
Czy pan wie, że ja robiłem analizę i dziewięćdziesiąt pięć procent zabójstw jest dokonywanych w soboty i w niedzielę? I nikt o tym w komendzie głównej na przykład nie pomyślał, że przez dziesięć lat ktoś morduje w soboty, w niedzielę w podobny sposób.
No, ciekawa hipoteza. Ja sobie też nawet chyba bym tak nie mógł tego bez jakiegoś materiału do badań. No.
Ale gdyby ktoś te materiały porównał kiedyś w odpowiednim czasie, można było wysnuć jakieś wnioski.
Myślę, że, że w komendzie głównej, gdyby ktoś się wziął, usiadł i dostał te sprawy na biurko, to też musiałoby coś być z tego. No musiałoby coś być. Wiesz, modus operandi w wielu sprawach się niesamowicie pokrywa.
Starsze kobiety zawsze mordowane w domu, młode dziewczyny gdzieś w terenie, w plenerze. To...
I nie, i nie zawsze są gwałcone. I nie zawsze są gwałcone, nie?
Ale zawsze jakby zaspokajał swój popęd seksualny. Nawet jak nie gwałcił, to...
Trochę zboczony, ale na pewno.
Do kogo mieć pretensje właściwie dzisiaj?
Trudno powiedzieć, tak naprawdę to myślę, że wielu ludzi mogłoby sobie powiedzieć, że no, no on jeździł, jeździł po kraju i to jest, to jest straszna rzecz, on jeździł po kraju. Można również powiedzieć tak, że u nas pierwsze zabójstwo jest, tak? Bo to u nas było pierwsze zabójstwo na naszym tu bytowskim terenie i, i, i został ustalony. Do tej pory nigdy nie robił żadnych przestępstw w miejscu swojego zamieszkania bezpośrednio bliżej, tylko gdzieś tam wyjeżdżał, gdzieś. Zawsze był osobą nieznaną.
Powiem rzecz okrutną i to był jego błąd, bo gdy tego błędu nie popełnił, mordowałby dalej.
Nie jest to wykluczane.
Makabryczna mapa Polski, którą sam narysował na atlasie samochodowym, była cała pokryta czerwonymi krzyżykami od